Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy chmury, zimno i mokro. Co prawda jeszcze nie pada, ale prawdopodobnie będzie, bo z tych chmur musi się coś urodzić. To nic, to lecimy do królików i do kurków. Ciasteczka. No śliczności ciasteczkowe. Takie duże już. I tu też. Troszeczkę mniejsze. Maluszki się odgrzebały, można zobaczyć. Cześć, mamy świrka. Tak. Kurczaki też zadowolone. Jedzą trochę więcej już teraz, na szczęście. Jeszcze trochę harczą. Moje biedne kurczaczki. Ale już wyglądają nieco lepiej. No dzisiaj takie przysypiające są jeszcze niektóre. No cóż, dobra, to ja lecę karmić, poić i ogarniać się również, bo trzeba będzie jechać do pracy. Tak, Bolek chce pokazać, jaki on jest ważny. Odgrzebał trochę słomy, tak? Wow. Dobra. <clears throat> To ja się z wami żegnam. Na razie. W takim razie.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj ładna pogoda. Trochę chmur, ale słońca więcej. Także lecę do królików i do kurków zobaczyć, co tam u nich. Ciasteczka. Ciasteczka czekają na jedzenie. Czekają na śniadanko, tak. Bardzo czekamy na śniadanko, tak. O. I się wygłupiamy. O. Proszę bardzo. Drugie ciasteczka. Mama śpi. Tu malutkie ciasteczka rosną. Takie śliczne. Tu mamy świrka. Tak, mamy świrka. Dobre. No na zdrowie. Darkusza, ty wyjdź coś zjedz. Ty się bolkiem nie przejmuj, oddaj mu. Jarzębiata posmutniała. Się nastroszyła, biedna. Smutna kurka. No, trudno. Będziemy rozweselać kurkę. Tak. Trzeba się poprzeganiać, tak, oczywiście. Pok, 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 pok. Ojeju, jak ja tańczę. Ko, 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 ko.
No dobra. To ja lecę nakarmić te maleństwa. Usza to pierzaste. Malutka. Malutka. No. To ja się z wami żegnam. No na razie. W takim razie. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj taki sobie dzień. Tak jak widać. Chmury, chmury, chmury. Podejrzewam, że teraz już tak cały czas będzie. Na razie jeszcze nie pada. Może nie będzie padać. Zobaczymy, jak to będzie. Nic, lecimy do kurków i królików. Ciasteczko. I drugie ciasteczko. Takie malutkie śliczności. No, cześć mamę świrka. Cześć śliczności. Maluchy zakopane. Tutaj w tym gniazdku. Tu, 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 tu. Zakopane w gniazdku, bo się trochę zimniej zrobiło. Także mamę czuwa. Tak. Czuwam ładnie. Dobrze. Grzeczna moja malutka. Cześć maluchy. Cześć pierzaste wariatki. Kokoko. Kokoko. Pokoko. To koko. Dobra, lecę karmić, poić to wesołe towarzystwo. To, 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 to. A z wami się żegnam. Na razie. W takim razie.
Dzień dobry, dzień dobry. Deszczyk sobie pada. Pada sobie równo. Raz spadnie na kwiatek, raz spadnie na listek. Tak. Wszystko mokre. Woda ciapie. Nic, trzeba iść do królików i do kurczaków. Rudy! Dawno cię nie było. Cześć. Cześć ADHD. Cześć króliku z ADHD. No cześć. Cześć drugi Rudy. Cześć drugi Rudy. A tu ciapciaczki. I drugie ciapciaczki. Proszę bardzo, trochę słodkości. Trochę słodkości. Trochę słodkości takiej biegającej i skaczącej. Tak. Hyc, hyc. No hyc, hyc. Tak. Te są troszeczkę spokojniejsze. Tak. Dziewczęta. Dziewczęta. Tak. Zobaczcie, jakie to dziewczę ma piękne oczko, o ile pokażę. Nie pokażę. O, wstydliwa maluszka. Cześć, kurczaki. Mhm. Już czekamy, tak? Czekamy na coś? Tak? Tak? Czekamy bardzo? To. No. Czekamy na jedzonko pewnie. Tak? I na świeżą wodę. Darki! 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 Darki znowu schowana, bo to jest czarna. Cześć, Ruda. No cześć, moja Ruda. No cześć, śliczna kurko. No koko.
Dobra. To ja lecę karmić i poić to wesołe towarzystwo. A z wami się żegnam. A z razie. W takim razie. Dzień dobry, dzień dobry. Czuć jesienią, ale przynajmniej nie pada. Zdecydowanie jest lepiej. Tak, Bolek musiał swoje powiedzieć. To idziemy zobaczyć, co tam u nich słychać. Oprócz piania. Jest Rudy. Rudy? No, w końcu się... Chciałam powiedzieć, w końcu się pokazałeś. No, pokazałeś się, o tak. No. Drugi Rudy. A tu kolejne rudaski. I tutaj. Razem z mamą. Razem z mamę sobie leżą, tak. A tu kolejne rudaski. U mamy świrka. Tak, mamy świrka. Tak, tu takie maleńkie. A tu kurczaki. Tak. O, i Lolo też musiał zapiać, tak. Lolo też swoje musiał dorzucić, tak? Lolo. Tak, poranek w kurniku. Dobra, to ja im idę jeść. Dawać, pić, dawać. Tak, Darka wyszła. <laughs> I zaraz się schowa. Tak. Dobrze.
Tak, kurykos. Mhm. Będą się drzeć. Będą się drzeć. Na zmianę. Kury. Co wam? To są małe wariatki. Dobra, to ja lecę. Z wami się żegnam. Tak. Na razie. W takim razie.